Czymś w rodzaju elektrowni dawnego świata. Ale również miały jeszcze jedną bardzo ciekawą właściwość. Coś na wzór ogromnej żarówki. Na tych fotografiach możesz zauważyć, jak mocno i pięknie potrafiły świecić. Również litografie z dawnych czasów przedstawiają je jarzące się jasnym światłem. Tutaj widzisz przykład, jak wyglądał świat dwieście trzydzieści pięć lat temu, a więc przed oficjalnym wynalezieniem elektryczności. W czasach, gdy jak nam wmawiano ludzie oświetlali ulice za pomocą prymitywnego ognia. Po lewej stronie jest jeszcze coś na wzór latarni ulicznej. Obeliski były zatem ematorami, emanującymi światłem, energią. Dlaczego obecnie więc nie świecą? Większość została zniszczona i przerobiona lub dlatego, że zdemontowano z nich anteny zbierające prąd elektryczny z atmosfery. Tak jak w przypadku całej reszty konstrukcji dawnego świata.
Sprawdź.